Jestem w Świnoujściu i filmuję ciekawą architekturę. Przedwojenny budynek. Pamięta jeszcze czasy przedwojenne, ciekawa architektura. I to właśnie w tym budynku otóż mieści się klub obrony, klub garnizonowy, klub Flotyli Obrony Wybrzeża Świnoujście. Świnoujście. Ot. I tak piękna ta architektura tego budynku. Tam dalej kościół. A chcę powiedzieć, że wszędzie ciekawe przedwojenne wille. A obok tej ciekawej przedwojennej architektury nowoczesne hotele, pensjonaty, bo Świnoujście leżące nad morzem to byśmy mogli nazwać kurort. Są tutaj sanatoria. Ot ten na przykład piękny budynek zabytkowy, a obok bryła hotelu Złoty Kłos. <laughs> Pensjonat, hotel, ale już o nowoczesnej, powojennej architekturze. O, też zabytkowa część, zabytkowy budynek. No i tak, tam też blok współczesny, a tutaj taki deptak miasta, o, z zabytkowymi budynkami. Pamiętając jeszcze czasy przedwojenne. No i jeszcze raz rzut oka na ten piękny budynek na samym szczycie. Figurka, nie wiem kogo, ale piękna. Tak wygląda.